An elegant weapon for a more civilized age.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Meru. Dzisiaj sobie taki będzie odcinek na arenie 1, znaczy 1 na 1 na arenie. Jednocześnie będę też opowiadał, co się wydarzy na kanale i też zapowiedzi konkursu, które będą na 30 widzów. Nie. Na 30 konkursu, na 30 widzów. I po tym filmiku gdzieś tak planuję wstawić odcinek z The Forest. Taki 15-12 minutowy odcinek, żebyście sobie zobaczyli, jak tam wygląda moja sala. Już to tam zacząłem trochę, na niej myślę, że będę grał. Będę starał się czasami tam grać, tutaj dobudowywać coś, więc te odcinki się będą pojawiały dość rzadko. I też, żeby ten odcinek nie zajął jakieś pół godziny, tylko jakieś 15, 12, 10 minut, bo też nie chcę wam się oglądać, jak na arenie sobie gram pół godziny. To się nie zdarza, mam...
Dobra, może teraz będzie lepiej.
No, jeszcze widzę jakieś polska arena jest. Też ping mały, to polska arena. Nie działa mi tab, chyba nie powinien nawet działać. Ten typ już by raz go zanożował, właśnie. No więc ciśniemy, też może wam przeszkadzać moja myszka albo klawiatura, bo mikrofon jest dość blisko klawiatury. I myślę, że to też nie będzie stanowiło aż tak wielkiego problemu, że musiałbym robić zmiany w filmikach. Znaczy zmiany, wymutować klawiaturę albo, nie wiem, mikrofon daleko położyć, bo nie wydaje mi się, żeby to był aż tak wielki problem. Nie mogę nikogo zanożować. Też słaby jestem trochę na noże. Jak ktoś chce jakieś PvP ze mną, to możecie próbować. Znaczy próbować. Możecie chcieć, bo i tak wygracie. Słaby jestem na noże, więc to będzie dla was tylko takie 5, max 10. Max 10-minutowe starcie. Też jeszcze, jak zauważyliście, jest świąteczne. Święta się niedługo zbliżają. I też będę jakiś konkurs, może się pojawi akurat 50 widzów na święta, się jakiś taki świąteczny konkurs pojawi. Nie wiem. Na pewno wiem, że skiny nie będą takie tanie jak w poprzednim. Nie wierzę, jak mnie nie dziabnąłem. Będą skiny droższe niż w poprzednim konkursie z okazji 10 widzów, bo 10 widzów to jest no dość mało tak naprawdę. No. Ale ładny gradient. Tak naprawdę to jest niezbyt wiele widzów. Widać, że ten typ trochę ogarnia. Ale ładny gradient.
I gdzieś tak planuję skiny 4, 3 euro. Jak na 100 widzów na pewno będzie jakieś 10 może euro. Więc tylko czekam na stówkę, bo <laughs> lubię wam robić konkursy, tylko nie ma was aż tyle tutaj na YouTubie. Ostatnio przybyło z 3, 4 widzów, tak. Co tydzień przybywa z 2-3 widzowie, więc aż tak się nie jest. Też nie wiem, ile już to nagrywam, więc nie będę się aż tak chciał długo gadać. Jeszcze tak z 3 rundy pogramy, ale dostanie. Powiedział mu kolega. Dobra. Pewnie. Dobra, teraz jak ten... Uuu. Ładnie, ładnie to zagrał. Chociaż nie mam skina do noża. A propos noża. Seria od 0 do kosy na razie tak będzie troszeczkę z przerwami, bo po prostu nie ma ofert. Nie ma oferty dla mnie. Nie ma. Są tak low oferty, że po prostu nie wymieniam się już.
Dobra. Ha.
Już na razie przestałem się <laughs> wymieniać, bo po prostu takie oferty to po prostu mnie powoli śmieszą, no. Naprawdę, no skin jest 18 euro, załóżmy chcę za 17-18 euro chcę za 6 kluczy, to mi ludzie za 15 wciskają, za 6, za 12.
Jeden granat był pod wodą, nie wiem czemu, a dwa wybuchły.
Naprawdę to jest bezsensowne. Myślałem, że już w małym elo ludzie tak nie dawają, nie chcą dawać. Planuję gdzieś tak mieć z tej... Nie chcą dać, skończę, nie chcą dawać skinów drogich, bo to stracą te pół euro, matko, albo 10 centów. Ale nie, w dużych kwotach też ludzie są bardzo skopi. I też chciałem powiedzieć, że planuję gdzieś tak dojść do Guta, znaczy po pierwszej kosie planuję zrobić od kosy do
Yes, yes,
Huntsmana Night.
yes.
I ten Huntsman Night mi się to jest jedyna kosa, która mi się podoba po wejdzie karamicie. Kurde, panie. Kurna, ale jest tylko jeden nasz, naprawdę. Jakbym wiedział, że nas jest, było chyba. Albo źle zobaczyłem, że było 3 CT. Kurna, ale nie zajebał. Nie powiem, to było mocne, co on mi zrobił. Ale tak mi się tego typa skin podoba, on jeszcze żyje w ogóle. Tego mi się aż tak bardzo nie podoba, zbytnio nie ekscytuję w karambitach, tylko w bagnetach. Karambit jak jakiś to. Myślę, że jedynie Crimson Web.
Karabin drugie są według mnie za drogie. Powinny być o wiele tańsze. Prawda, karabin to już taki ładny powinien być drogi. Tego nie ugra. Któryś ma w ogóle z statakiem? Nie ma nikt. Chyba kosy ze statakiem. No dorąbię. Wow. Jakby się zna na tym. Dobra, jeszcze z dwie rundy. I skończę to. Filmik.
Halo, siema, słychać mnie?
Słychać czy słychać?
Siema, słychać.
I w ogóle też zauważyłem, że mi nie działa mikro. Znaczy klikam K, że komunikator na PC-sie. I mi nie działa.
Damy ci 1 na 1, a nie.
Kurna. Aj. <clears throat> Miałem 5 HP, aż tak mówię. Chociaż go zabiję. Nie zabiję go. Jak on z nich znajduje? Bo on nie ma najda nic. A. Ale to było, jakby ten nade lepiej poleciał, naprawdę.
Siema.
Elo.
Siema, ziom.
Elo.
No już widzę, tutaj się koledzy zeszli. Chciałem taki serwer taki trochę bardziej cichszy, ale nie ma. Po prostu nie ma takich serwerów cichych, że na kosach są cicho. Jeszcze dokończę do 16 rund CT i z wami pożegnam, no. No co mam być więcej. Wow. To jest dobrze, myślałem.
Kurde, do sekreta nie wpadłem.
Aha. Pewnie jest drugi jakiś są.
Ja nie mogę.
Tam jest na górze. Więc za parę sekund będę się z wami żegnał. I myślę, że wam się takie coś podoba, moje filmiki, bo widzę, że tu sobie to lajkują, niektórzy łapki w dół dają. Ale myślę, to nie jest aż takie według mnie złe. Jedynie narzekają, że mikro takie sobie, ale no ja nie wierzę. No i na razie no to nie jest aż taka rewelacja, jak ma być, ja dopiero zaczynam. Jeszcze? I to jeszcze grach nawet nie wiem. No, taka rewelacja?
Naprawdę, to jest... Ja mam, można powiedzieć, że aż...
No no klikam tą myszką, a mi pije po sekundzie dopiero, co to jest?
Aha, ciekawe.
Nie bij.
Nie bij. To jest ich trzech, dobra. Gin tamten jeszcze. Tak na 100%. Do ilu to się gra tak w ogóle nie wiem.
O, gadam mikro.
Zmutuj go sobie.
No kill my friend.
1 na 1 knife niech będzie. Ciekawy jestem. Dobra, to było so close mega.
Dzięki, Skalu.
Co jak ktoś tam chodzi.
Spoko, nie ma problemu, zawsze do usług.
Uważaj za tobą.
No właśnie widzę.
O Jezu, zakampiłem się.
Oj, oj. Oj, oj, oj.
Ja go tam idę.
Ugrasz to. Możesz mieć z Tonym problem.
No to no właśnie problem będzie.
I Tony cię goni właśnie. To jest Tony, więc uważaj.
Kurna, gdzie on ucieka?
A, okej. To było zamierzone.
O ludzie, dawajcie. Tony, dawaj. Nice. Ładnie. Ładnie, to już chyba się w 20 minut zamieniło. Dobra, nie wiem.
Ej, jak wbijać tak ponad mapę?
Nie da się.
Ojeju. Coś mi dzisiaj gra nie idzie.
No i ciekawe, się gra, ale mi ping wzrasta, czyli dzisiaj sobie.
Już nowy rewolwer dostał nerfa. Przyjemnie to słyszeć.
No dostał. A tak w ogóle ten <laughs> rewolwer dostał nerfa nocą już po dzień po wyjściu, nie wiem, powinni go usunąć dokładnie.
Chociaż najlepiej to powinni go usunąć.
No już nie mogą.
Ten Deagle był wystarczający.
O, jakby się postarali, to by mogli go wywalić. Chociaż rynek by wtedy ten...
Dobra, skal. Jej. No i to chyba będzie koniec, no tak. To się widzimy w następnym odcinku, cześć.